Siemano, siemano, zamów sobie dzisiaj ze mną takie Black Caty Jordany. Widzisz, że naprawdę jakościowo są fajne. Mam dwie pary Jordanów czwórek, już idzie mi trzecia para. Więc co, jak sobie to zamówić, bo jest to banalne, pod Insta, pod YouTube'em mamy linka. Wchodzimy sobie, ja tu publikuję na tej stronie wszystkie rzeczy, które kupowałem poprzednio i mogę po prostu potwierdzić sobie, że dobre jakościowo są. Wchodzimy tutaj w pomarańczowy link, bez tego nie będzie tanio Jordanów. Rejestrujemy się, wracamy, wchodzimy sobie w buty. Wybieramy, co nas interesuje, naprawdę jest duży wybór, tu są takie kobiece bardziej buty, właśnie samby. Co, wchodzimy sobie w Jordany czwórki, wybieramy kolorek, ja mam ten i ten u siebie, jak widzisz, ten i ten. No i co, po wybraniu kolorystyki wybieramy sobie rozmiar, 44,5 w moim przypadku, klikamy sobie Agree, klikamy sobie Buy Now, płacimy bliczkiem PayU, właśnie to jest fajne na tej stronie. Nieczęsto się to zdarza, że tutaj jest blik, więc to jest naprawdę mocno na plus. No i co, po 3 dniach dostajecie takie fotki, jak tutaj ktoś dostał, to jest poprzednie jakieś zamówienie czyjeś. No i widzicie, jak się but prezentuje. Jeśli się boicie, czy strona jest legitna, czy coś, możecie wygooglować, co to za strona, albo wpisać się w chat GPT czy coś. Naprawdę są po tysiące zamówień dziennie z tej strony. No co, dowożą do ludzi na całym świecie, dostarczają paczki, więc jest naprawdę spoko. Jak sobie te buty wysłać do Polski, tu dałem poradniczek, jak to zrobić. 2-2,5 minutki trwa, jest naprawdę prosty. No i co, ciesz się butami. Ja naprawdę widzę, że mam sporą kolekcję dosyć. Mam dosłownie chyba 4-5 par Yeezy. Mam jeszcze dwie chyba pary tutaj nie na półce, na wystawie. Możesz zobaczyć, że tak wyglądają. Naprawdę fajne są. No i ja już będę kończył dzisiaj. Dzięki i cześć.